Proszę państwa, Paweł będzie skakał. Tutaj mamy <laughs> z 1,50 m, kurwa jest wysoko, nie no jest kurwa wysoko. Na bolidzie możecie z bliska zobaczyć jego stan techniczny. Zajebisty kurwa, sprzedaż kurwa, dzwońcie pod 0700, pytajcie o bolida. Kurwa szybkę, że masz Oplu.
Proszę państwa, same szybanochy, nie?
Chuj kurwa, stan idealny, dobra, lakierek nowy kurwa i pan Paweł, no kurwa jedziemy. Dawaj Maniek, dawaj Maniek, to już się kameruje.
Ty, kierownica mi się zgięła.
Chuj z kierownicą, dawaj!
Ała, kurwa, rzeczywiście. Ała, jak mnie wszystko boli. Ała, kurwa.
Super Maciek.
Nie, bo miałeś powiedzieć, stary, co ty żeś odjebał.
Aha, ale Paweł?
Kurde, znowu musimy powtarzać.
Ale
Myślisz, że to dla mnie przyjemne takie skakanie?